Dzień dobry, czy jesteście przygotowani na urodzinowe szaleństwo? Dzisiaj będziemy szaleć. Cześć, witajcie, ja nazywam się Hincul i mam dla Was naprawdę sporo fajnych wiadomości. Najważniejsza z nich oczywiście nowy pojazd do zdobycia. Tak jak mówiłem wcześniej, mamy dwa eventy. Jeden jest ciągle cały czas na Type'a 59 wersja druga, a nowy event pojawia się dzisiaj i to na nie byle jaki pojazd. A jaki? Zaraz o tym powiem. Co takiego tutaj Wargaming nam przygotował? Słuchajcie, jest bardzo dużo zniżek, jest bardzo dużo pojazdów, które możemy wymienić sobie za wolne doświadczenie. Oczywiście mamy nową linię pojazdów kołowych, która weszła właśnie już dzisiaj. Szczerze powiem, dziesiątka nie jest zła tak naprawdę. Również mamy przedłużony sezon. Sezon trwa do 15, tak więc zobaczymy, co takiego oni nam przygotują na kolejny sezon. Tak więc obecny sezon kończy się 15 lutego. Patrząc na dalsze informacje, tutaj pojawia nam się naprawdę zacna informacja. Od dzisiaj do 15, tak więc słuchajcie, nie ma zbyt wiele czasu, mamy tydzień czasu. Jest oto ten pojazd do zdobycia, Burask. Jeden z, a w sumie bym powiedział nawet chyba najlepsza premka na 8. poziomie, tylko że nie każdy w tym pojeździe akurat się odnajdzie. Naprawdę nie jest to łatwa maszyna. Dla mnie jedna, mówię, z najlepszych pojazdów. Również tutaj dołożyłem do tego akurat zestawu Draugena. Te dwa pojazdy na 8. tierze naprawdę wymiatają. Świetne premki. Porównując na przykład Buraskę z Draugenem, tutaj jest większy fan. Draugen świetne działo, również bardzo dobre camo. Na Burasce musimy się naprawdę sporo natrudzić, aby cokolwiek zrobić. Nie jest to naprawdę łatwa maszyna i nie wiem, dlaczego akurat Wargaming daje taki pojazd, no ale słuchajcie, są ósme urodziny, tak więc mieli gest. Zobaczmy, co tutaj musimy robić. Słuchajcie, mamy operację, składa się ona z 5, 6 etapów. W każdym etapie musimy zdobywać uszkodzenia, jak i również asysty. Ja obecnie jestem chyba na trzecim, tak jest, jestem na trzecim etapie i tutaj mam zadaj i asystuj w zadaniu w bitwie łącznie 1000 uszkodzeń, tak więc łatwa sprawa, musimy po prostu grać, zadawać uszkodzenia, do tego jeszcze asysty. Nie jest tego zbyt wiele, słuchajcie, 75 chyba bitew musimy wszystkich zrobić i tak po prostu musimy zadać 1000 uszkodzeń lub asystować i pojazd znajdzie się u nas w garażu. A czekajcie, jaki jest zwrot za ten pojazd? 3 miliony w srebrze dostaniemy, no, tak więc no, ja dostanę zwrot, no dla mnie Wybitna maszyna, naprawdę świetny pojazd. Polecam. Jeżeli ktoś ogarnia czołgi lekkie, ewentualnie czołgi bez pancerza, jeszcze do tego magazynek, tutaj naprawdę ten pojazd potrafi zrobić cuda. Naprawdę znakomita maszyna. Lecąc dalej, co tutaj jeszcze mamy? Mamy kolejną operację, jest to drugi etap tej operacji na czołgi średnie. Oczywiście musimy zadać 1500 uszkodzeń lub asyst przez 30 bitew, coś takiego i wpada nam jeden dzień konta premium, plus do tego bańka srebra. Ta operacja zaczęła nam się chyba tydzień temu, tak więc ona dalszy ciąg trwa. Jeszcze chyba zostały dwa etapy i wtedy będziemy mogli zdobyć tą czerwoną kartę. Również od dzisiaj mamy Valentine's Drop Challenge i w każdej bitwie, chyba to są bitwy, muszą być wygrane, zdobywamy emblematy. Jeżeli 20 razy wbijemy te emblematy, dostaniemy później czołguś. Jaki czołguś? Valentine 2, jest to chyba czwarty tier, tak jest, czwarty tier. Ten pojazd znajdzie u nas się w garażu. Również mamy specjalne oferty, tych ofert jest naprawdę bardzo dużo, ale tutaj z tego co patrzyłem, takie średnie można by było powiedzieć są oferty. Ja zdecydowanie wolałbym się przenieść na te oferty. Słuchajcie, tych ofert tutaj jest naprawdę bardzo dużo. Również mamy teorię strun. Co to takiego? Musimy po prostu wygrywać bitwy. 5 razy, jeżeli wygramy bitwy pod rząd, wtedy mamy mnożnik razy 5 do zdobywanego doświadczenia. Naprawdę świetna sprawa, jeżeli ktoś zacznie pojazdy kołowe. Wtedy przy ostatniej bitwie, gdzie wygramy piąty raz z rzędu, plus do tego, jeżeli będziemy mieli włączone jakieś tam boosty do expa, tutaj naprawdę kumulacja będzie nieziemska i to jest naprawdę fajna sprawa. Warto pograć w plutonach, zdecydowanie łatwiej poprawi nam to możliwości, tak abyśmy mogli wbić sobie te 5 bitew z rzędu. Oczywiście bitwy muszą być wygrane. Teoria strun to jest nic nowego, już mamy naprawdę od wielu, wielu lat coś takiego. Tak więc naprawdę jeżeli chodzi o ekspienie pojazdów, teoria strun jak najbardziej przydatna. Dalej, od dzisiaj mamy podwójne srebro, słuchajcie, na 10. tierach przez cały tydzień. Naprawdę świetnie się zarabia. Grałem dziesiątką dzisiaj i nawet udawało mi się przywozić po 200 tysięcy sreberka, tak więc bardzo fajnie. Przez cały tydzień mamy podwójne srebro boosta do zarabiania na poziomie 10. Plus do tego mamy zniżki 50% mniej za kamuflaże, flagi, emblemy, napisy itd., itd. Mamy również 25% taniej różne skórki. Tutaj tych skórek jest sporo, nie tylko są to zwykłe standardowe skórki, ale mamy specjalne skórki na różne pojazdy, na przykład na 40 TP Habicha, mamy na 53 TP Markowskiego, na 60 TP Lewandowskiego i tak dalej, i tak dalej. Jest tych skórek nawet sporo, tak więc jeżeli ktoś chce upiększyć swój pojazd, również będziecie mogli zrobić to taniej. Również mieli być dowódcy 3D, ale z tego co widzę na razie się wycofali z tego. Ogólnie na samym początku dzisiaj jak serwery ruszyły, to w ogóle nie było żadnych zniżek. Patrząc na te ich wytyczne tutaj, to co nam przekazują, a w porównaniu do tego co się działo w grze, to nie było. Dopiero chyba po godzinie zrobili, no i zniżki wpadły na te pojazdy, które zaraz wam właśnie powiem.
I teraz tak, mamy pojazdy za wolne doświadczenie. Lista jest długa. Ostatnio przedstawiałem Wam pojazdy, które ja akurat bym wybrał, jeżeli by mnie one interesowały. No i było kilka fajnych pojazdów. Ja akurat wymieniłem sobie ten oto pojazd, Panzer Knacker Auto. Jest to oczywiście magazynek z trzema pociskami. Zobaczcie na penetrację 234, 294. Działko tutaj nie jest jakieś nie wiadomo jakie, 88 mm, ale mamy trzy pociski po 240, tak więc bardzo fajne uszkodzenia. Plus do tego bardzo szybki przeładunek. Czekajcie, przeładunek jest ogólnie bez żadnych bajerów, prawie 14 sekund. Myślę, że około 11 sekund możemy zejść. No i tutaj naprawdę uszkodzenia bardzo fajne. Nie wiem dlaczego, ale tych pojazdów na razie nie widzę kompletnie w grze. Z premkami jest to tak, że wyjdzie jakaś nowa, wszyscy kupują, znaczy no wszyscy, ci zainteresowani nabywają ten pojazd, grają tydzień czasu i odstawka, później kolejny pojazd nowy i tak dalej, i tak dalej. A te starsze pojazdy, które są zapomniane, zdecydowanie warto je od czasu do czasu wyciągnąć. Tak więc ja akurat wymieniłem sobie za wolne doświadczenie ten oto pojazd i jestem naprawdę ciekawy, jak ten pojazd będzie się spisywał w bitwach. Tutaj losowanie chyba mamy do dziesiątek, tak jest, do dziesiątek. I teraz słuchajcie, co tutaj jeszcze jest? Są zniżki na pojazdy 9 i 10 tieru. To są pojazdy te ala niby premium, na przykład na M60, obiekt 907, na przykład na Quilina, na 121B. Jest tych pojazdów sporo. Mamy również, słuchajcie, Valora. Jeżeli ktoś tego pojazdu nie posiada, mowa o tym pojeździe T95 FV4201 Chieftain. Jak najbardziej polecam. Tutaj naprawdę okazja jest niesamowita i warto ten pojazd posiadać. Jedna z najlepszych premek na 10 poziomie. Również pojazd chiński Qilin WZ również polecam, naprawdę świetna, zacna maszynka. Mamy tutaj akurat zniżkę 30%, tak więc moim zdaniem warto z tego skorzystać. Jest Char Futur, jest Obiekt 777, wersja druga, Stridsvagn raczej nie, koncept jest spoko. Jest tych pojazdów naprawdę sporo do wyboru. Jeżeli ktoś z Was gra również na Zimnej Wojnie, tutaj 30% zniżki mamy na pojazdy te na Zimnej Wojnie, to jest chyba pierwsza i druga era. Mamy T55A, T95E3, te akurat były do zdobycia. Również mamy T62M1 i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, jeżeli jesteście zainteresowani, wystarczy wejść w drzewko pojazdów premium i tam bez żadnego problemu możecie sobie zobaczyć wszystkie ceny za te pojazdy, które Was interesują. Tak więc słuchajcie, jest naprawdę w czym wybierać, jest sporo fajnych wyzwań, mamy dwa dobre wyzwania na Type'a 59, wersja druga, mamy Buraska, tak więc jest naprawdę tutaj sporo do roboty. Nic innego nam nie pozostaje, jak tylko grać, grać i jeszcze raz grać. Z mojej strony to wszystko, taki newsik na chwilę obecną. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę i oczywiście nie zapomnijcie o zostawieniu kciuka pod tym materiałem. Trzymajcie się, do usłyszenia, hej!